Siemandero, z tej strony Liść Gry, jak widzicie to y, odcinek z B N G Drive. Dzisiaj będziemy grali w B N G. I jak widzicie, mam tu przygotowany czołg B T R osiemdziesiąt. I pojedziemy nim po Włoszech i zobaczymy, jak włoska policja zare-, na zare-, za-, zareaguje na czołg. Więc my sobie powoli ruszymy. Zobaczymy, jak zareaguje. Jako ciekawy bardzo. Dobra. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Czekajcie. Ja nagrałem z takiego tutaj programiku. Trochę ściszę grę jeszcze. Mam nadzieję, że będziemy dobrze słychać. Dobra, git. My jeszcze powoli zjedziemy. Zobaczymy, jak włoska policja zareaguje na B T R osiemdziesiąt, na czołg. Uzbrojony na szczęście nie jest, ale to jakiś wypadek jest. Ja się nie zmieszczę między nimi, za chwilę mnie policja zacznie gonić, bo oczywiście. A idź pan. Blokuje pan ruch, dro-, ruch drogowy. Tu sobie wyjeżdżamy powolutku. Jak widzicie, wziąłem zwykłą wersję czołgu. No, żeś wyjechał mi. Nie mam trąbitka. Dobra, tu skręcamy. O, mamy polską poli-, e, polską policję, boże, włoską policję. Jezu. Dobra, czekajcie, jak jeszcze zobaczę. Nie wiem, mam nadzieję, że nie jest za głośno. Dobra, to ściszę jeszcze. Bo ja mam za głośno. Czekajcie. Dobra, sorry, że tak ciągle, ale dobra, powinno być git. My sobie pojedziemy. Ło! Dobra. W sumie tutaj skręcimy, czemu nie? Jedna jedynkę trzeba. Żartujesz. Ten się za-, Co? Zderzak mi się wyrwało. No gościu by jeszcze we mnie wjechał. Widzowie. Policja mnie łapie, a tutaj niebezpieczni ludzie jeżdżą. Urzesz! Nie wykr-, Nie wyklucie. Yy, widzowie, ja tego nie zamierzyłem. Czy nie było celowo zrobione, widzowie? Ja mogę odpłynąć, bo ten czołg pływa. Dobra, jak mnie już policja goni, to nie szkoda mi ruchu publicznego.
Kit z nimi. Najważniejsze, że... Żeby... No patrz, pa! O, żeż, ale mu wywal drzwi. Dobra, tamten... O, kierowca w wanie mógł nie przeżyć. To był... To był... Jezu, musiał mi zawinąć. Jakie moje badziewie, jak to zablokowało. No i się wgniotło. Dobra, jedziemy tam w dół. Dobra, pojedziemy do miasta. Ale... Orzesz, barierka. Dobra, z motocyklistą. Szybko. Tamto wjechanie w policję nie było celowe. Widzowie. Policja się rozwaliła. Ten, ten van tutaj stoi. Pyk. O, jakiś kawałek z drzewa. Orzesz. O, ale go zgniotło. Dobra, jedziemy w dół. Van. No i wprost idealnie. O, widzieliście, widzieliście jak się zgniótł? Dobra. A kit z nim, kit z nim. Jedź, no, jedź. Czołg za chwilę zgaśnie. Dobra. Ten czołg jest dobry. A tylko z dużych prędkości rozjeżdża, z takich małych niezbyt. Szybko. Okej. Dobra, tego się nie spodziewałem, widzowie. Koło się idealnie mieści w kabinie kierowcy. Po prostu. Tego się nie spodziewałem. Dobra, pojedziemy sobie plażą. Nie powinien mi nic zrobić. Dobra. Jest czołg. Po pustyni też powinien dać radę. Dobra. Dwójka wlatuje. I trójeczka. No i możemy sobie jechać czołgiem po plaży. Dobrze. I czwóreczka. Trzeba wjechać.
Dobra. Ja, mój czołg umie pływać, więc się nie utopię. W takim kryzys... W momencie kryzysu. Ale tu policja próbuje mnie jakoś dorwać, ale nie ma. Niestety tutaj wyjazdu, ani wjazdu, więc ani oni mnie nie złapią, ani ja nie wyjadę. Dobra, ja sobie zmieniam się, się stresuję. Albo się zagrzeję. A ja tak cały czas gazował, dobra. Czekaj, na jedynkę, na trójkę. No właśnie. Ale to gdzieś powinien... Przegapiłem wjazd. Ja chcę pojechać do miasta. Bo ja lubię patrzeć, jak się takim czołgiem rozjeżdża. Dobra, to powoli, to powoli. I widzowie, dobra. Napiszcie, czy chcecie wie... Albo... No chyba, że widzowie chcielibyście... No bo ten miał być taki przejazd czołgiem. Włoska policja se trochę z tego zrobiła. To też była trochę moja wina, bo... Ja niestety w nią wjechałem, ale to przez przypadek było. Ja tego nie ustawiłem. Może byście chcieli, chcieli ucieczkę przed policją czołgiem właśnie. Może by mi się to spodobało. W ogóle jakieś ucieczki przed policją. Bo nie wiem, co wam dla was... Powiedzcie, co mam dla was nagrać. Bo nie wiem, co wam się podoba, tak szczerze. Jakie gry? Może Forza Horizon pięć? Orzesz! Uuu, się wygiął. Autokasko. Nie zaszkodzi. O Jezu. Uhuhu. Proszę pani. Policja mnie goni, a ja nie mogę uciec. Orzesz! A. Dobra. Się trochę wystraszyłem, tak tutaj wjechała. Pana nie chcę najeżdżać, rozjeżdżać. Blokada! Teraz policja tam pojechała, teraz sobie zaskoczymy, uwaga. No i co? Tak i wyjechałem wprost. Tak o! Nie spodziewała się. Oj. O! Zgasł. No pal! No, chłopie, zapal. Tu mogę się zamknąć okienka. Hops. Ale ja otwarłem, przecież muszę jakoś jechać. I pyk.
Teraz zatrzymuję czas, zwalniam go razy szesnaście. I patrzcie teraz, jak to się ładnie wgniecie. No, nie ma szans. Nie ma szans na przeżycie przez przejechanie takiego czołgu. Raczej. Tamte w ulicy leżą. Nie, tam po... Oho. A nie, tu jest dobra. Zgaszę za chwilę trójki nie ma. I pyk. O nie, ślepa uliczka. Może tam uda się zajechać. Okej. Widzę, że tutaj nie wyskoczę zbytnio. Dobra, uciekamy jak najszybciej. Ale nie złapali mnie, ale widzę, że tutaj też jest... No, już to mówił. O! Policja się znalazła. Idź synie. Ojej. <laughs> To też się utopiła. No, znowu zgasł. No co jest z tym czołgiem? Gaśnie i gaśnie, gaśnie. Jak mnie złapali? Przecież ona była utopiona. A, dobra. I to dobra, respimy się na początku. Odcineczek był krótki, ale jeszcze to nie koniec zabawy. Bo weźmiemy sobie... Już wam mówię, co my weźmiemy. Weźmiemy sobie <clears throat> yy, jakiś... Czekajcie. Monster Trucka może nie, bo się nie pomieszczę nigdzie. Ale powiedzmy, że wezmę sobie...
I no, A dwanaście też jest zbyt niebieskie, tutaj musiałbym jechać na lotnisko. Ale może... Nie, ten czołg też się nie zmieści. Dobra. Nie. Dobra, tak w sumie nie mam co wziąć teraz. Albo tego, to jest chyba jakiś ruski autobus, nie wiem. Stok. Skola to jest pewnie szkolny. Tak, to będzie szkolny. Orange, blue, red. Blue. Okej. Patrz, jak on ładnie brzmi. A tu coś się zepsuło. Ej, jaj, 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 jaj. Mm. To tak średnio. Czekajcie. Halo, halo. Dobra, jestem. Yy, dobra. Może nie. To zbytnio, bo nie weźmiemy takiego dziwnego autobusu. Ale dobra, niech będzie ten pas, coś tam. Niech będzie z... Niech będzie stok taki zielony. Jak on nie będzie działał, to mam zepsute. No nie, on nie działa. Szkoda. Ale weźmiemy inny autobus. <laughs> Mam chyba jeszcze jeden albo dwa ruskie takie. Nie wiem dlaczego. Nudziło mi się i pobrałem. Bo mało z tych autobusów, no się tak średnio. Rozwalałem tu mam takiego. To jest chyba sola. Nie, nie wiem, co to jest. Jakiś... A, coś tam. Nie wiem. Nie wiem, czy takie marki istnieją, czy nie. A, kit z tym. Wow. Tylko czy ja się tutaj, czy ja się tutaj zmieszczę? O! No jasne, że nie. Dobra. Chciałem jeszcze przejechać autobusem i policję poniszczyć, ale widzę, że tu nie ma... Przepraszam. Że tu nie ma sensu.
Y, nic więcej robić. Y, no, no. Czołgiem pojeździłem, złapali mnie, no to. Y, no to tak średnio. No to ja w sumie się żegnam i no. Hmm. No kończę ten odcineczek chyba raczej. No nie? Dobra, kończę odcinek. Ukraińska policja oczywiście. Dlaczego tak? Dlaczego nie w automacie? Przepraszam bardzo. Dobra, i teraz ostatnie zwolnione tempo. Na koniec odcinka pięknym i policyjnym ukraińskim Jaguarem wbijamy się w vana we Włoszech. No i przepięknie się rozwalił. Jaguara trochę mniej. Wiadomo, nowoczesne auto to ten, a tu była to taka starsza wersja, no to wiadomo, coś, lampa się, o, kogo to lampa? Jaguara czy Vana? Yy, Vana. Yy, dobra, to ja kończę ten odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, z jakiej gry też zmienić może, więc naura.